Właśnie dziś, 24 października, obradowała kapituła Ogólnopolskiej Nagrody Literackiej imienia Franciszka Karpińskiego pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Edwarda Ozorowskiego. Jest to już 19. edycja tejże nagrody i w tym roku został uhonorowany ksiądz Tadeusz Golecki, kapłan, poeta, tłumacz, misjonarz, obecnie mieszkający i pracujący w Szwajcarii. Serdecznie Państwa zapraszamy na uroczystość wręczenia tej nagrody 30 listopada o godzinie 17 w Książnicy Podlaskiej.